Siema, widzowie, ja bez koszulki idę brać prycha, jestem nieźle spocony. Marcin se wygrał waleczkę i idziemy na jakiś afterek. I troszeczkę głosik zdarłem, ale jest spoko. Z takich rzeczy, które dzisiaj mnie y, zdziwiły na g***i, to to, że jak dobrze Muran se poradził, mimo wszystko, no z, Alan jest postrzegany jako zawodowiec, no i z nim wygrał. Y, Gimper w pierwszej rundzie z trąbą, ale tam widać takie parterowe trąby. Fajne kurcze obalenia. I co jeszcze mnie zdziwiło? A nie powiem, bo jestem najebany i potem będzie, że ten. Ale jeszcze mnie parę rzeczy zdziwiło. Ogólnie fajnie było, ale <clears throat> zdarłem se głosik. Pa, pa. Idę brać prysznic i idę na afterek. Tam już nie będę nagrywał, bo tam, y, tam sami są tacy, co nagrywają. To jak coś odpierdolę, to i tak pewnie zobaczycie.